Kiedy przed dwoma laty w legionowskiej komendzie zwolniły się etaty dla dwóch strażaków, na ich miejsce zgłosiło się kilkunastu kandydatów. Wtedy wydawało się to sporo, tym większą sensacją był więc tegoroczny nabór, w którym o identyczną liczbę posad walczyła blisko setka chętnych.
Szczerze mówiąc, nie spodziewaliśmy się, tych kandydatów jest wielu, znacznie więcej niż zazwyczaj w, przy różnych wcześniejszych naborach, także jest to dla nas pewne zaskoczenie.
Na taki wysyp potencjalnych strażaków wpłynęło co najmniej kilka czynników. Prestiż zawodu i związana z nim stabilizacja finansowa znalazły się zapewne wśród tych decydujących. Co ciekawe, jedynie dwadzieścia procent kandydatów dojeżdżałoby do pracy z terenu powiatu legionowskiego. Bywali i tacy, którzy mieliby do niej nawet dwieście kilometrów. Czasem dodatkowej motywacji do służby dostarczały też doświadczenie oraz przykład ze strony przodków.
Jestem siedemnasty rok już w ochotniczej i chcę spróbować czegoś więcej. No myślę, że, że warto, żeby tak jak dziadek był w ochotniczej, trochę u mnie tradycja, tak? Idę za ciosem.
Jak pokazał drugi etap strażackich kwalifikacji, droga do munduru jest długa i wyboista. Podejmując próbę jej przebycia, przyszły ratownik musi udowodnić, że pod dostatkiem ma i zdrowia, i determinacji.
Pierwszym takim elementem sprawdzania tej sprawności fizycznej to jest tak zwany test harwardzki, czyli próba wydolnościowa, a później konkurencje typu podciąganie na drążku i konkurencje lekkoatletyczne, bieg na tysiąc metrów i bieg na pięćdziesiąt metrów.
Wcześniejsza służba w O S P i dodatkowe udokumentowane umiejętności były w wyścigu o etat punktowane ekstra. Później dwójkę zwycięzców czekają jeszcze dokładne badania lekarskie i testy psychologiczne.
Jeśli przejdą pozytywnie, w stosownym czasie zostaną przyjęci do, do służby i praktycznie, jeśli to tylko będzie możliwe, skierowani na szkolenie.
A po około trzech miesiącach będą mogli o sobie powiedzieć, że są zawodowymi strażakami. W pierwszym okresie służby przewidziano dla nich wynagrodzenie na poziomie około dwóch tysięcy złotych brutto. Szacunek społeczeństwa otrzymają gratis.